Witajcie na kanale Zegarmistrz. Dzisiaj naszym małym pacjentem będzie Tissot Powermatic 80. A jego dolegliwość to najczęściej spotykane uszkodzenie podczas uderzenia zegarka w koronkę lub też kiedy zegarek spada nam na twarde podłoże. Zazwyczaj łamie się wałek nastawczy i koronka jest do wymiany, ponieważ druga część wałka zostaje w środku koronki. Uszkodzenie z zasady wydaje się bardzo banalne i właściwie w czym tu problem? Ale problemem może się okazać wyjęcie tego wałka nastawczego, ponieważ jego końcówka utknęła w tubusie. I wcale nie musi być to łatwe. Jak widać w powiększeniu, wałek nastawczy został zerwany w momencie, gdzie kończy się gwint, a więc nie możemy tutaj wstawić przedłużki i próbować go wykręcić. Zobaczymy, czy będzie można wyjąć mechanizm z koperty. No i mieliśmy farta. A jednak po wyjęciu okazuje się, że jeszcze kawałek gwintu został i można było wprowadzić tu przedłużkę, nakręcić i wyjąć wałek. No cóż.
Warto oczywiście zwrócić uwagę na tubus, czy nie jest odwarstwiony od koperty, bowiem takie uszkodzenie jest spowodowane czynnikami mechanicznymi, a więc zegarek spadł albo został uderzony. I w tym miejscu najczęściej jest skrzywiony, a więc trzeba sprawdzić, czy nie ma tu pęknięć, a w razie czego uzupełnić szczelinę. A tu już widzimy, że pęknięcie jest i koperta jest nieszczelna. W roli wypełniacza doskonale sprawdza się klej firmy Loctite, który jest bardzo rzadki i wchodzi w tego typu szczeliny. Nadmiar oczywiście kleju usuwamy i warto by było podgrzać delikatnie kopertę. W międzyczasie oczywiście musimy mniej więcej oszacować, jaka będzie długość wałka nastawczego, aby nie był za długi i żeby nie był za krótki. Bo w przeciwnym razie będziemy musieli wziąć następny wałek nastawczy i tak bez końca, aż trafimy na właściwy rozmiar. Myślę, że najprostszą metodą będzie zmierzenie długości wałka plus szerokość koronki od kołnierza wałka nastawczego. A więc będziemy mieli tutaj 6. Lepiej wziąć troszkę więcej. Trzeba będzie zakończyć wałek 6 mm. Oczywiście odległość zaznaczamy sobie na wałku. Usuwamy nasz zbędny kawałek. Z dwa zwoje możemy sobie zostawić, żeby zarobić wałek. I teraz musimy zarobić wałek. Tak wygląda końcówka wałka po odcięciu.
Musimy zarobić wałek, w innym przypadku po prostu uszkodzimy gwint w nowej koronce. Można to wykonać ręcznie, bawiąc się, lub też skorzystać z jakiegoś urządzenia mechanicznego, jak gumówka na przykład, albo z najstarszej ślusarskiej metody, czyli na tak zwanym klocku. A tak wygląda końcówka wałka po zarobieniu go w tak zwany stożek. W ten sposób nie uszkodzimy gwintu w koronce. Teraz możemy zamontować koronkę, która wchodzi bez problemów na wałek nastawczy. Teraz możemy spróbować przymierzyć, czy dobrze dopasowaliśmy długość wałka. Jak widać, mamy jeszcze długość szerokości koronki. To nawet lepiej, bo stopniowo będzie można sobie zeszlifować ten kawałek. Długość wałka została skorygowana. Spróbujemy teraz, czy będzie nam tutaj wszystko to pasowało. Jeszcze delikatna poprawka i powinno wszystko zagrać. Koronka już jest dopasowana, a więc nasz mechanizm C07111 zaczyna powoli żyć. Części oczywiście lądują na pamiątkę u klientki, a my zajmiemy się teraz tylko regulacją i naprawa zakończona.
Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczyska.